Zapraszam Was na błogosławiony sen. Uspokój swój umysł i wycisz serce. Wysłuchaj modlitwy wieczornej. Dobry wieczór, szczęść Boże, przyjaciele wiary. Zbliża się noc, cicha, pełna tajemnicy i łaski. To czas, by oddać wszystko Bogu, nasze zmęczenie, nasze radości, lęki i nadzieję. Niech ta modlitwa otuli Cię spokojem, a błogosławieństwo Boże niech zamknie Twoje oczy snem pełnym pokoju. Zapraszam do modlitwy. Panie Jezu, który jesteś światłem nawet w najciemniejszej nocy, stoję dziś przed Tobą z sercem otwartym jak okno ku niebu. Dziękuję Ci za dar tego dnia, za wszystko, co mnie spotkało, za Twoją obecność w słowach, milczeniu, spojrzeniu i nadziei. Oczyść mnie z niepokoju, zabierz ciężary, które sama dźwigam. Przebacz mi wszystko, co było słabe i niepełne miłości. Proszę, ucisz burzę myśli, wycisz lęki, bądź moim pokojem. Okryj mnie swoją miłością, niech noc będzie spokojna. Przyjmij moje troski, daj ukojenie sercu, aby sen napełnił mnie Twoją łaską i siłą na nowy dzień. Duchu Święty, przyjdź w noc i strzeż mego serca. Niech każda chwila snu będzie modlitwą duszy, która w ramionach Ojca odnajduje schronienie. Błogosław też moim bliskim, otocz ich swoim opieką, niech spokojnie odpoczywają pod gwiazdami dzisiejszej nocy. Strzeż ich snów od złych myśli i lęków, a rano obudź ich w pokoju i radości. Panie, pozwól mi odpocząć bezpiecznie, a gdy się obudzę, niech jutro przyniesie nowe możliwości i wypełni się światłem i łaską. Amen. Moi kochani, niech dobry Bóg błogosławi wasz sen. Niech aniołowie strzegą pokoju, a Duch Święty niech przemawia do waszego serca nawet w ciszy dzisiejszej nocy.
Moi mili, jeśli ta modlitwa wyciszyła wasze serce, uspokoiła umysł, zostawcie proszę serce pod tym filmem. To znak, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, aby kończyć każdy dzień w pokoju, powierzając go Bogu. Zasypiajcie w pokoju i obudźcie się w Jego świetle. Błogosławionej nocy z Panem Bogiem i Maryją w sercu.